Cześć, Piotrek z tej strony. Chciałem nagrać taki film, który trochę jest takim podziękowaniem, trochę jest taką aktualizacją co do moich działań internetowych, czy to na platformie YouTube'a, czy to na Twitchu. Trochę też będzie moich jakichś takich przemyśleń związanych z nową ligą P O E, trochę jakichś przemyśleń związanych z organizowanym przeze mnie cmentarzyskiem, które już trwa ponad trzy tygodnie i znajdzie się też segment poświęcony No Rest for the Wicked, w który trochę ostatnimi czasy grałem. I tutaj mój serdeczny kolega Nexus Live prawdopodobnie ochrzaniłby mnie i powiedział: Piotrek, co ty robisz? To powinno być pięć różnych filmów. Co ty? Wrzucasz tak wszystko naraz? Niedobrze, content się marnuje. I ja tutaj już powiem, przepraszam Nexus Live, oczywiście masz rację, ale ja tak po prostu chciałem. Wszystko w jednym. Okej, ale zanim pójdziemy dalej, chciałem tylko powiedzieć, że to, co teraz widzicie na ekranie, to jest gameplay z Path of Exile dwa, który jest od Alkaizera. Alkaizer miał okazję pograć w P O E dwa przez ponad dwie godziny i to będzie sobie lecieć w tle. Link do jego gameplayu znajdziecie w opisie filmu, jeśli kogoś z was to interesuje. A teraz przejdźmy dalej. A i jeszcze jedno, cały ten film y, będziecie mogli sobie przeklikać tutaj na dole, jeśli interesuje was tylko jakieś konkretne rzeczy, a inne was nie interesują. Jeśli lubicie moją działalność, jeśli oglądacie ten film, to pewnie coś tutaj was zainteresuje. A w pierwszej kolejności tak w ogóle chciałem podziękować wam, moim widzom, za ogromne wsparcie. Dzięki wam sprawiłem sobie nową kamerę, która jeszcze nie jest podłączona, ale e, jak ogarnę śrubki i wywiercę dziury w ścianie, to ją sobie przymontuję generalnie, że będzie ładniej i na filmach, i na e, streamach. A mój montażysta nie będzie do mnie krzyczał, że wszystko jest rozpikselowane i nie ma z czego e, wycinać twarzy na miniaturki. Chciałbym wam też podziękować za to, że przez ostatni miesiąc streamów byliście tak naprawdę codzienną częścią mojego życia, pojawiając się na każdym streamie, a starałem się właśnie codziennie streamować i tak naprawdę pomimo tego, że siedziałem zamknięty w moim pokoju, czułem się, że jestem częścią czegoś większego, częścią jakiejś takiej społeczności, którą sobie tutaj zbudowaliśmy wspólnie tak naprawdę. Dziękuję wam ślicznie. A było to też bardzo zauważalne, dlatego, bo grałem z dużą częścią z was na naszej wspólnej lidze Cmentarzysko, które okazało się ogromnym hitem, bo na Cmentarzysku zagrało na naszej hardkorowej lidze Path of Exile ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt osób w tym wydaniu i Cmentarzysko nadal trwa, ale już ta sekcja tak jakby z nagrodami się odbyła, jest za nami. Ostatnio była gala nagród. W ogóle jeśli brałeś udział, to możesz wejść na naszą stronę, tam to jest cmentarzysko kropka p l, zobaczyć na listę zwycięzców, zobaczyć, czy aby na pewno nic nie wygrałeś. Tak czy inaczej, niezależnie od tego, czy byłeś partycypantem, czy byłeś tylko widzem, czy nawet nie oglądałeś, ale trzymałeś kciuki, dziękuję ci ślicznie. Gdy zaczynałem tą swoją action R P G-ową działalność w sieci jakieś trzy lata temu, to pomyślałem sobie, ale fajnie, że mogę coś tworzyć i może to być dla kogoś przydatne. Minęło trzy lata i teraz mój YouTube i Twitch stał się pewnym rodzaju platformą, która pozwala mi organizować fajne rzeczy. Jakby nie tylko brać od społeczności, w której się znajduję, ale też jej coś zaoferować. I mega mnie to jara.
Mam nadzieję, że takie inicjatywy uda mi się też w przyszłości zrobić w PoE dwa. Generalnie tyle. Chciałem podkreślić moją wdzięczność. Dziękuję. Kolejna rzecz, o której chciałem pogadać, to tak pokrótce, jakie są moje doświadczenia po tym, że nowa liga w PoE, Necropolis, nie jest już wcale taka nowa, to znaczy jest już z nami prawie miesiąc. Jakie są moje wrażenia z tym związane. Tak więc słuchajcie, Necropolis wydaje mi się, że w pamięci wielu zostanie odebrane niestety dosyć negatywnie, ale przede wszystkim w pamięci osób, dla których najważniejsza jest ekonomia softcore trade'a, bo ta faktycznie została bardzo mocno zachwiana i nie wpisuje się w takie pewne normy, powiedzmy, to znaczy najrzadsze unikaty w grze są praktycznie bezwartościowe, gdzie tam The Squire osiągało w pewnych momentach cenę jednego Divine'a, Headhunter dziesięciu Divine'ów i jeśli faktycznie dla kogoś ta ekonomia jest najważniejszą rzeczą w grze, to może nienawidzić tej ligi, przyznam szczerze. Natomiast z perspektywy lig S S F, z perspektywy lig prywatnych, jak na przykład właśnie to nasze cmentarzysko, z perspektywy nawet hardcore trade'a, myślę, że to o dziwo może być jedna z tych lepszych lig do tej pory. Ja mówiąc szczerze, myślę, że to może być taka liga, w którą będę grał nawet i ze dwa miesiące. Zaczęła się dla mnie fatalnie, bo zaczęła się serią czterech zgonów w przeciągu lekko ponad tygodnia, to znaczy czterech utraconych postaci, ale tamtego czasu nie zginąłem ani razu. Wbiłem setny na moim Inkwizytorze, pofarmiłem tier siedemnaście, teraz założyłem nową postać, mojego Hierofantę pod Ice Nowe. Jest to build, którym nic nie widzę na ekranie, ale <laughs> jest cholernie satysfakcjonujący wizualnie. Coś mi mówi, że ta postać prawdopodobnie zginie w taki sposób, że po prostu nie będę widział, co się dzieje na ekranie i to będzie moim przekleństwem, ale jest jak jest. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o samą ligę, to powiedziałem wcześniej, że planowałem poradnik do mechaniki craftowania w Necropolis na cmentarzu, ale powiem wam szczerze, że raz trochę nie miałem do tego weny, a dwa, najzwyczajniej w świecie zauważyłem, że @DDras już zrobił po polsku taki poradnik do tego tematu, więc stwierdziłem, że po prostu najchętniej odeślę e, osoby poszukujące takiego poradnika do @DDrasa właśnie, który robi świetną robotę, jeśli chodzi o wprowadzanie nowych graczy do Path of Exile. Tak czy inaczej, Necropolis jeszcze prawdopodobnie potrwa dosyć długo. Ja zakładam, że gdzieś tak do dwunastego albo dziewiętnastego listopada, bo wcześniej e, dwudziestego ósmego, gdy mogłoby wyjść po trzynastu tygodniach, musiałoby konkurować z nowym D L C do Elden Ringa, a powiedzmy sobie szczerze, Grinding Gear Games nie będzie chciało konkurować z tym releasem, więc no właśnie ja się spodziewam, że Necropolis potrwa piętnaście albo szesnaście tygodni. Zweryfikujemy to no już niedługo, to znaczy niedługo, za dwa miesiące. A dla tych, którzy są nie w temacie i spodziewali się, że już w czerwcu zagramy w PoE dwa, no to nie, zagramy dopiero prawdopodobnie w grudniu. To znaczy Grinding Gear Games przesunęło koniec końców po raz kolejny betę, powiedzieli, że no jednak końcówka roku, pewnie grudzień, zobaczymy. Jeśli chodzi o moje plany na następne tygodnie, to mogę wam powiedzieć, jak się na to zapatruję. Chciałbym jeszcze przez jakiś czas pograć w Path of Exile. Nie jestem w stanie do końca powiedzieć, czy to będzie tydzień, czy dwa, czy trzy, czy cztery, czy pięć. Na razie się dobrze bawię i tak długo jak tak będzie, to będę w to PoE cisnął, ale wiadomo, w pewnym momencie prawdopodobnie mi się przeje i pogramy w coś innego. I jeśli chodzi o inne gry, no to będziemy prawdopodobnie myśleć nad różnymi tytułami. Pewnie będę chciał ograć Elden Ringa, żeby go sobie przypomnieć właśnie przed wyjściem D L C. Pewnie pogram w nowy cykl Last Epocha, gdy wyjdzie pewnie w maju. Chciałbym pograć jeszcze w No Rest for the Wicked, ale jeśli chodzi o No Rest for the Wicked, to jeszcze sobie pogadamy odrobinę w dalszej części filmu. Jak starczy czasu, to może trochę World of Warcraft na hardkorze, może trochę innych gier, na przykład środowisko ludologiczne bardzo nakłania mnie do tego, bym przeszedł Kingdom Come Deliverance. Może powinienem spróbować, może wy macie jakieś fajne pomysły, piszcie w komentarzu. Tak czy inaczej, będzie w co grać. Jeśli chodzi o YouTube'a, ostatnio faktycznie było tych filmów mało, za co chciałem przeprosić. Ja sam najzwyczajniej w świecie miałem, mówiąc szczerze, jakoś za mało weny do nagrywania yy, i wydaje mi się, że już to zwalczyłem i spróbujemy ruszyć z tematem. Nie pomagało też to, że główny montażysta Tekilen po prostu był zajęty pisaniem magisterki. Powodzenia, Tekilen, mam nadzieję, że zmiażdżysz tego bossa, jakim jest obrona. Pozdro. Też nie wiem, czy widzieliście, na kanale pojawiło się całkiem sporo shortów i to jest też taka forma, w którą jestem ciekawy, jak się przyjmie długoterminowo. Jeśli ktoś w ogóle został stałym widzem kanału przez shorty, to może też się odezwać, jestem ciekawy. A teraz trochę chciałem pogadać o No Rest for the Wicked, bo wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawy tytuł, którym prawdopodobnie duża część mojej widowni jest zainteresowana, bo gra została reklamowana jako nowa jakość action R P G-ów i twórcy trochę dziwnie reklamowali tę grę, faktycznie nawiązując momentami do y, serii Diablo, do Path of Exile, do Last Epocha i chciałem się do tego odnieść, że po pierwsze, czy gra jest warta uwagi? Tak, naprawdę, to jest gra wybitna. To jest gra, w której niech nie myli was ocena na Steamie, tam nie wiem, sześćdziesiąt procent pozytywnych, że ktoś mógłby popatrzeć tylko na ocenę na Steamie i powiedzieć jakiś średniaczek. Powiem wam, jak wygląda sytuacja z mojej perspektywy. To jest wybitna gra, której prawdopodobnie nie powinieneś na razie kupować. To znaczy No Rest for the Wicked jest jednym z najciekawszych doświadczeń gamingowych, jakie doświadczyłem w ostatnich latach i to nie przesadzam. Gra jest szalenie dobra, ale boryka się z ogromnymi problemami i od nich chciałbym zacząć. To znaczy gra ma bardzo duże problemy ze sterowaniem, z performancem. Mam naprawdę dobrą bestię, mam naprawdę dobry komputer, a niektóre, że tak powiem, poziomy gry opresyjne były dla mojego komputera, tak najzwyczajniej w świecie. Klatkaż był okropny, był fajnie zaprojektowany boss fight, którym nie mogłem się nacieszyć, bo cały czas mi zacinało. Gra też jest dziwna pod kątem sterowania, przykładowo ja gram na klawiaturze i myszce i parowanie było na środkowym przycisku myszy, coś co totalnie mi nie odpowiada, nie dało się tego zmienić. Zacząłem od takich negatywów, żeby wam powiedzieć, że generalnie to nie jest produkt, yy, który bym powiedział, że jest w swoim finalnym stadium. Zdecydowanie nie, jest to early access i ten early access Czuć bardzo mocno, gra jest cały czas hotfixowana, codziennie w zasadzie obecnie wychodzi jakiś fix, czy tam co dwa dni i te hotfixy naprawdę poprawiają większość moich zastrzeżeń co do gry, na przykład o paru już nie wspomniałem, bo najzwyczajniej w świecie widziałem, że zostały załatane w hotfixie, ale też na początku powiedziałem, że twórcy gry bardzo często nawiązywali w promocji gry do action R P G ów takich jak na przykład Poe czy Diablo i jak to z tym jest? Ja bym powiedział, że no ciężko, to znaczy dla mnie w tej grze jest dużo bliżej do Souls-like'a niż do Poe czy Diablo-like'a. Wydaje mi się, że ten marketing jest tutaj nietrafiony i o ile poleciłbym faktycznie tę grę e, masie osób, to niekoniecznie komuś szukającemu doświadczenia podobnego, zbliżonego do Diablo. To jest coś bardzo, bardzo innego. Te prześwity, że tak powiem, diablowate czy, czy poeowate widać w jednej rzeczy, to znaczy w ekwipunku, gdzie faktycznie są takie rzeczy, jak na przykład coś, co od razu mi się spodobało. O, to jest taka rzecz, której na przykład twórcy No Rest for the Wicked zrozumieli, a przykładowo twórcy Diablo cztery nie zrozumieli. To, że loot jest najciekawszy wtedy, gdy różnym przedmiotom o jakby różnej rzadkości nadasz różne funkcje w grze. I tutaj faktycznie przedmioty zwykłe, przedmioty magiczne, przedmioty poddane korupcji, przedmioty unikatowe, wszystkie mają znaczenie. Każda pełni jakąś funkcję, na przykład tak jak właśnie w takim Diablo dwa, białe itemy będą najbardziej podatne na modowanie ich w pewnym stopniu i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to jest fajne i to jest taki jeden element A R P G-owości, który mi przychodzi do głowy. Tu na ekranie zaraz będziecie mieli moją walkę z bossem i zobaczycie, jak to wyglądało w praktyce. I to jest pokaz tego, co mi się najbardziej podoba w tej grze, że to nie jest tylko dobre widowisko, to nie jest tylko piękna gra, ale też w trakcie samej walki, no czujesz się w pełni zaangażowany w to wszystko, co się dzieje. Jakby twoje akcje, akcje przeciwnika mają ogromny impet, to znaczy każdy twój ruch to jest taka decyzja, która powiedzmy ma wagę, bo masz właśnie tą taką soulsową staminkę, która tutaj możecie zobaczyć na takim zielonym pasku, gdy się tylko poruszam. Ona jest akurat, mówiąc szczerze, słabo widoczna, ale gdy grasz, to musisz cały czas zwracać na to uwagę, bo to nie jest taka arcade'ówka, nie? To nie jest taka arcade'ówka, gdzie zawsze uchylisz się, zawsze wrzucisz maksymalną ilość ciosów, tylko musisz manewrować tak, żeby nie dość, żeby się uchylić, nie dość, żeby zadać cios, ale jeszcze to wszystko wykonać w taki sposób, aby nie wypalić całej swojej tam staminy, całej swojej wytrzymałości. Jak widzicie, ja grałem taką postacią magiczną, to znaczy naparzałem przeciwnika po łbie kijem, żeby zdobyć trochę many i gdy zdobyłem dość many, to próbowałem nabrać trochę dystansu, żeby walnąć mu fireboltem za dużą ilość obrażeń. Tym, co mnie przekonało, było po prostu to, że te spele fajnie wyglądały. To są jakieś takie moje pierwsze przemyślenia związane z No Rest for the Wicked. Generalnie ja w tę grę mam około dziewięć godzin obecnie. Na razie mam taki pomysł, że sobie Jak mówiłem, nadal pogram w PoE. Mam trochę taki zamysł, że teraz jak pogram dwa, trzy, cztery tygodnie, to jak wrócę za te trzy tygodnie, to już wejdzie tyle hotfixów w No Rest for the Wicked, że mi się będzie grało jeszcze lepiej, tak więc spróbuję to rozegrać yy, pod kątem cierpliwości. Jak mówię, ja gierkę polecam fanom Soulsów, niekoniecznie odnajdziecie tam jakiegoś takiego action R P G typu PoE, I M O. Jeśli komuś szkoda tam trzydziestu paru dolarów, ile obecnie tam kosztuje No Rest for the Wicked, to najlepiej, żeby sobie poczekał, aż gra wyjdzie z Early Accessu. Obecnie jest super, ale czuć tym Early Accessem mocno, tak więc yy, bądźcie świadomymi konsumentami, ale jeśli lubicie y, odważne gry i macie w sobie miłość do y, gier takich souls-like'owych, myślę, że raczej się nie zawiedziecie. A ja jestem fanem, serio. I wiecie co, to chyba tyle na dzisiaj. Chciałem z wami po prostu pogadać. Jeśli dotrwałeś do tego momentu w filmie, to napisz na przykład tak. Dziękujemy ci, Rysław, za polską lokalizację Path of Exile dwa. Nie mogę się doczekać, aż zagram po polsku. A jeśli chcielibyście posłuchać więcej, zapraszam na streama twitch kropka tv slash Piotr Maciejczak. Sprawdź, może jestem online nawet teraz. Trzymajcie się, cześć!